Dobra, to cześć wszystkim. W ramach tej prezentacji porozmawiamy sobie o Postgresie, o feature'ach, jakie można tam znaleźć. Jakby taką moją motywacją do tej prezentacji jest to, że no jakby na co dzień używamy najczęściej w projektach bazy Postgres, ale mimo wszystko nie komunikujemy się z nią bezpośrednio za pomocą SQL-a. Najczęściej używamy jakichś abstrakcji w postaci ORM-ów, albo Django ORM, albo SQL Alchemy. W sumie też jest taka paczka SQL Model, która jest abstrakcją na SQL Alchemy. W każdym razie nie robimy bezpośrednio zapytań SQL-owych, tylko korzystamy z jakiegoś pośrednika. I o ile uwielbiam takie ORM-y, no to one zapewniają pewną abstrakcję. No i generalnie przez to jakby tracimy trochę pojęcie o tym, co się dzieje pod spodem i nie zawsze jesteśmy do końca przekonani, jakby, jakie zapytania są generowane i z jakich funkcjonalności tak naprawdę korzystamy. Kolejną rzeczą jest to, że tak naprawdę ORM-om zależy na tym, żeby być uniwersalnym, tak? Bo najczęściej one chcą wspierać dużo baz danych jednocześnie, czyli na przykład Django ORM stara się, żeby ta sama składnia działała na przykład dla MySQL-a, Postgresa i na przykład Oracle'a. Więc dlatego też często rzeczy specyficzne dla danej bazy danych są niejako ukrywane. No a generalnie uważam, że jeżeli w naszych projektach zaczniemy, jakby wyjdziemy od SQL-a jako tego podstawowego języka do budowania jakichś zapytań i na przykład dopiero potem zaczniemy sobie to tłumaczyć na zapytania ORM-owe, no to będzie nam łatwiej tak naprawdę w utrzymaniu tego, w optymalizacji jakiejś wydajności. Nawet łatwiej będzie nam przejść między różnymi ORM-ami, bo jeżeli wiemy, jak coś napisać na przykład właśnie w samym SQL, no to tak naprawdę mniejsze znaczenie ma dla nas, czy to piszemy w Django ORM, czy w SQL Alchemy, czy może też w jakimś innym języku. Dobra, no i tutaj tak naprawdę przygotowałem sobie jakąś prostą bazę danych. Jakby dziedzina jest z projektu, ale baza nie jest z projektu, więc pewnie nie wygląda znajomo. Tak, mamy sobie dwie tabelki. Jedna jest z donors, czyli darczyńcami, druga jest donations, czyli z datkami. No i na przykładzie takiej bazy chciałbym omówić jakieś takie smaczki postgresowe, które można wykorzystać w swoich projektach. Zacznę od rzeczy, której nie wiedziałem, ale dowiedziałem się podczas tworzenia prezentacji. Generalnie zawsze mnie uczono, zawsze myślałem, że najlepszy, w sensie, że jedyny sposób na przechowywanie jakby danych odnośnie kwot w bazie to jest numeric, czyli po prostu dajemy jakąś tam konkretną precyzję, na przykład najczęściej 2 i przechowujemy jako numeric, ale okazało się, że tak naprawdę Postgres ma wbudowany typ, który nazywa się money.
Tylko dodam jeszcze, że użyłem jakiegoś tam skryptu w Fakerze, żeby sobie wygenerować jakieś dane. Tych datków jest chyba 2 miliony, a donorów jest 500 tysięcy. Może nie są to jakieś ogromne ilości danych, ale przynajmniej na tyle, żeby jakieś tam demonstracyjne rzeczy pokazać, to myślę, że powinno wystarczyć. No i generalnie okazuje się, że w bazie danych jest takie ustawienie jak LC Monetary, które nam ustawia jakby z jakiego systemu monetarnego chcemy skorzystać. No i dzięki temu, jeżeli pobierzemy sobie z naszej bazy danych na przykład kwoty, no to one w tym momencie są odpowiednio sformatowane w zależności od systemu monetarnego, którego ustawiliśmy. Czyli wiemy, że Amerykanie są dziwni i dają te przecinki pomiędzy chyba co trzeciej, że tak powiem, kropka zamiast przecinka jak u nas, dolar na początku i tak dalej. Więc jakby to ta biblioteka formatuje odpowiednio za nas. No i sobie pomyślałem, o super, no w sensie, czyli działa dla dolarów, to pewnie zadziała też dla Polski. No to sobie przestawimy na PL, PL. No i generalnie, o ile formatowanie jest też ok, to nie wiem, czy ktokolwiek zapisuje złoty na początku ze spacją, więc myślę, że to tak średnio, ale zwróćcie uwagę, że chociaż doszło do tej translacji, że faktycznie to jest system, którego korzystamy, że jest przecinek rozdzielający na przykład grosze od pełnych złotych, a nie tak jak było w przypadku angielskiego kropka. Dobra, ale to taka powiedzmy bardziej ciekawostka. Postgres jest głównie bazą relacyjną, ale też często nazywa się też bazą hybrydową, czyli pomimo, że jakby zdecydowana większość rzeczy opiera się na takiej prawdziwej bazie relacyjnej, no to są niektóre typy pól, które mają coś w sobie z baz typu NoSQL. I jednym z takich pól może być pole, które się nazywa HStore. I to tak naprawdę jest coś, co możemy sobie interpretować jako klucz wartość. Często w naszych projektach korzystamy na przykład z Redisa do przechowywania jakichś takich prostych struktur, a tak naprawdę dzięki temu HStore jesteśmy w stanie w jednym polu zawrzeć wiele informacji. Czyli na przykład jeżeli chcemy przechowywać informacje o danym kontakcie w jednej kolumnie, to pod kluczem phone przechowamy na przykład taki napis, a pod kluczem e-mail możemy przechować taki napis. No i owszem, no mamy to przechowywane, ale dodatkowo Postgres umożliwia nam jakby querowanie tego, dostęp do tych danych, jeżeli tylko potrzebujemy. Czyli na przykład składnia wygląda tak, że po prostu po nazwie kolumny musimy podać taką strzałeczkę i potem możemy używać standardowych operatorów. Czyli na przykład tutaj szukamy wszystkich kontaktów, gdzie numer jest taki jak tutaj.
No i widzimy, że znalazło nam jakiegoś Kenta Olsena, który faktycznie ma taki numer, jak chcieliśmy. Aktualizacja jest praktycznie taka jak słowniki w Pythonie, czyli po prostu w tej kolumnie podmień taki klucz na taką wartość. To możemy sobie szybko zrobić, żeby udowodnić, że tak faktycznie jest. No i widzimy, że numer jest od 1, 2, 3 do 7, 8, 9. Dodatkowo oczywiście jakby to jest przechowywane w jednej kolumnie, ale możemy sobie wyciągać na potrzeby budowania jakichś zapytań to na zewnątrz. Czyli na przykład poprzez to, znowu tą składnię taką ze strzałką, możemy sobie wyrzucić to jako normalne kolumny w naszej bazie. Oczywiście działają operatory typu like. No i jak bardzo chcemy, no to możemy użyć takiej magicznej funkcji each, która nam tak naprawdę dla każdego, zauważcie, że zwróciło nam milion wierszy, czyli mieliśmy 500 tysięcy darczyńców. Dla każdego w osobnym wierszu mamy e-mail, w osobnym wierszu mamy phone. Jakbyśmy chcieli robić jakieś agregacje i tak dalej, no to czasami w takiej postaci jest to trochę łatwiej. Bo wtedy tak naprawdę już w tym momencie nie mamy tego zagnieżdżonego pola, możemy sobie, jakby rozpakowaliśmy to i możemy sobie robić, co tam chcemy. No ale generalnie ten HStore jest taki dosyć prosty, bo po prostu klucz wartość, nie ma żadnych zagnieżdżeń i tak dalej. Jeżeli chcemy coś fajniejszego przechowywać, no to mamy coś takiego jak JSON-B. Tak naprawdę w Postgresie są dwa pola, JSON i JSON-B. JSON-B to tak naprawdę binarny JSON, który ma trochę optymalizacji w sobie i tak w skrócie różnica jest taka, że zapis do JSON-B jest trochę wolniejszy, tak odrobinę, ale przez to querowanie jest bardziej wydajne, bo on to sobie po prostu przygotowuje do odpowiedniej struktury. No i tak naprawdę składniowo jest bardzo podobnie, czyli jeżeli bym sobie pobrał tylko adres z donora, no to mam taki słownik Pythonowy, obiekt javascriptowy, jak to tam nazwać, tak, to jakiś JSON. A jeżeli chcę coś z nim zrobić, no to po prostu też mam tą taką notację strzałkową, tylko w tym momencie zwykle używamy kreski i dwóch strzałek. Czyli na przykład chcę znaleźć wszystkich donorów, gdzie jakiś city jest Jamesville. No i generalnie widzimy, że zwróciło nam na przykład 107 wierszy i faktycznie wszystkie są z tego Jamesville. Jeżeli chcemy wykonać jakiś update, no to mamy odpowiednią funkcję JSON-b set, która ustawia w tej kolumnie takie pole, taką wartość. Więc to też możemy sobie robić. Czyli na przykład jak teraz wrzucimy, zrobiliśmy update i teraz pobieramy za pomocą operatora znak zapytania, możemy sprawdzić, w których wierszach występuje taki klucz w tym naszym JSONie. No i widzimy, że jest aktualnie tylko w jednym, bo zaktualizowaliśmy to tylko dla jednego. Jeżeli na przykład ustawimy sobie drugiego, no to widzimy, że już doszedł nam ten klucz country i doszło nam do odpowiedzi. Tak samo jak w poprzednim przykładzie możemy to sobie oczywiście umieszczać w jakimś tam kolumnach, jakbyśmy chcieli to pokazać jakiemuś, nie wiem, klientowi w ramach jakiegoś raportu. No i oczywiście w tej postaci już możemy sobie robić jakieś agregacje, na przykład jakbyśmy chcieli pogrupować, ile z jakiego miasta jest, no to możemy to prosto zrobić, bo już nie mamy tego zagnieżdżonego, tylko wyciągnięte na zewnątrz. Czyli to jest taki przykład pola, gdzie możemy sobie przechowywać bardziej skomplikowane struktury, jakieś zagnieżdżenia, no i generalnie format JSON, czyli takie typy, jak normalnie JSON obsługuje. Kolejną taką, powiedzmy, strukturą, gdzie możemy przechowywać więcej niż jedną rzecz, to jest tak zwany array field, czyli możemy sobie na przykład, załóżmy, że nasi darczyńcy mają coś takiego, from donors, mają coś takiego jak donation preferences, czyli na przykład na co chcą zwykle dawać. No i generalnie to składnia jest taka dziwna, bo po prostu nawiasy klamrowe i mamy w tym momencie tablicę dwuelementową. No i jeżeli chcemy sprawdzić na przykład wszystkich darczyńców, którzy są chętni na wspieranie edukacji,
Ej, ej, ej.
Ojej, już, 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 zastanawiam się. Dobra, nie wiem, co tam było, chyba coś miałem na końcu. Dobra, widzimy, że faktycznie każdy wiersz ma ten education w sobie. Możemy oczywiście aktualizować poprzez ustawienie całej tablicy, jak chcemy, ale możemy też robić appendy i remove, czyli po prostu usuwać pojedyncze elementy z danego arraya. Jako ciekawostkę też mogę powiedzieć, że ten array wspiera jakby, on został zdefiniowany jako w tym miejscu jako tablica pól z enuma, czyli na przykład tutaj sobie zdefiniowaliśmy enum, nazwaliśmy go donation cause, który zawiera tylko takie wpisy, więc automatycznie mamy jakby walidację na poziomie bazy danych, czyli jeżeli bym chciał teraz na przykład dorzucić do naszego arraya coś, co się nazywa jakiś tam, nie wiem, random key, no to dostajemy od razu walidację, nie możemy do tej naszej tablicy wrzucić czegoś, co nie jest częścią tego enuma. Dobra.
Co tu jeszcze było ciekawego? A, no i generalnie tak jak w przypadku HStore i JSONB możemy jakby to odgnieżdżać, czyli jakbyśmy chcieli z jakiegoś powodu mieć osobno first name, last name, na przykład właśnie pojedynczą preferencję odnośnie dodatków, no to możemy to sobie zrobić i potem możemy różne operacje na tym przeprowadzać już osobno. Dobra, lecimy dalej, bo czas goni. Postgres wspiera też jakby zapytania związane z lokalizacją. Jest takie extension, które można aktywować, które nazywa się PostGIS. No i dzięki temu możemy uzyskać takie zapytania jak na przykład sprawdzenie odległości między dwoma punktami na mapie. I to tak naprawdę jest, oczywiście to nie jest Google Maps, więc on nie wylicza nam drogi jakieś uwzględniając trasy i tak dalej, po prostu to jest tak po chamsku w linii prostej, ale oczywiście można zrobić, żeby jakby uwzględniał krzywiznę ziemi i tak dalej. Więc na przykład tu mamy taką przykładową funkcję. Jakby ja to wszystkie przykłady wrzuciłem na repozytorium, dam potem link, jakby ktoś chciał się pobawić. Więc generalnie na przykład mamy sobie dwa punkty. One są o takich współrzędnych, jakieś tam losowo wygenerowane. Możemy sobie policzyć jakby jaki jest dystans, no i widzimy, że na przykład jest 14, prawie 15 tysięcy kilometrów między nimi. Bardziej przydatne z punktu widzenia aplikacji, no to często mamy, nie wiem, jakąś restaurację i chcemy no, obecną lokalizację użytkownika, pokaż mi restaurację w promieniu, nie wiem, 5 kilometrów. No to tak naprawdę takie zapytanie, też mamy funkcję z PostGIS-a, która nam sprawia, że możemy jakby między jednym punktem a drugim punktem podać wszystko, co jest w obrębie takiej wartości. To jest w metrach, czyli 100 kilometrów, z tego co pamiętam. Tak. Już, już, już. Dobra. No to i mamy 10 darczyńców w obrębie jakiejś tam lokalizacji. Nie, w kontekście tej naszej aplikacji, no to mogłoby być, nie wiem, organizuje się jakieś wydarzenie, no to mamy lokalizację wydarzenia, no to chcemy poinformować na przykład wszystkich w obrębie 150 km, może są zainteresowani, więc to jest przykład takiego zapytania, które może nam w tym pomóc. Kolejna ciekawostka to są tak zwane expression index, czyli no, indeksy to po prostu struktury, które przyspieszają nam querowanie danych, czyli zamiast przeszukiwać sekwencyjnie całe tabele, możemy sobie dodać takie skrótowce, które sprawią, że to zapytanie będzie szybsze. No i na przykład problem jest taki, że często nasze zapytania są jakby połączone, że na przykład, nie wiem, Mamy takie potrzebę, że musimy szukać jednocześnie first name, last name jako połączonej wartości. No i generalnie w tym momencie, jakbyśmy zaindeksowali osobno first name i osobno last name, no to nic by to nam nie dało. Więc na przykład jak sobie zrobię takiego explain analyze, no to widzimy, że mamy skan sekwencyjny, czyli nie użyło żadnego indeksu. Ale istnieje coś takiego jak expression index, czyli indeks narzucony na jakieś wyrażenie. No i tym wyrażeniem może być połączenie dwóch kolumn. Więc jak na przykład stworzę sobie taki indeks, tutaj podaję właśnie, że chcę połączone te dwie kolumny. Już zrobiło. Więc teraz jak zaznaczę jeszcze raz ten, to widzimy, że już faktycznie nawet execution time jest dużo krótszy i użył tego indeksu, który narzuciłem, czyli ten expression index to nie tylko właśnie proste, że tak powiem, kolumny, ale możemy narzucić jakieś wyrażenie, jakieś obliczenie związane z daną kolumną albo zbiorem kolumn. I oczywiście Postgres utrzymuje te indeksy, czyli dodamy nowy wpis, który ten, no to on sobie połączy first name, last name i zaindeksuje, więc nie musimy z tym nic robić. Kolejnym typem, który może być przydatny, jest tak zwany partial index, czyli jeżeli to jakby tutaj mamy kwestię, jak nasze dane są rozłożone. Jeżeli na przykład dużo częściej queryujemy jakiś zestaw danych, na przykład związany z jakąś wartością, no to możemy stworzyć coś, co się nazywa partial index, czyli indeksujemy tylko część naszych danych. Przede wszystkim oszczędzamy tutaj miejsce na dysku, no bo te indeksy nie są darmowe, więc swoje ważą. Więc możemy na przykład w tym wypadku indeksujemy, stworzę tylko te dwa indeksy. W tym momencie indeksujemy tak naprawdę wszystkie datki, które są powyżej 9 tysięcy złotych. Więc jak na przykład sobie sprawdzimy plan, jaki jest dla tego zapytania, no to widzimy, że w tym momencie używa tego indeksu. No tylko musimy uważać, że bo on zaindeksował dosłownie łopatologicznie taki warunek, więc jak na przykład zmienię go na 9001, czyli kwota już się różni, no to widzimy, że nie użył tego bigger donations, tylko użył tego ogólnego indeksu na całej kolumnie, więc to mówię, to tylko działa w momencie, jeżeli ten warunek, który podajemy w aplikacji, jest taki sam jak warunek, który podaliśmy w indeksie. Przyspieszając. Window functions, czyli coś super przydatne przy raportach, czyli na przykład chcemy generować jakieś podsumowania, co jest jakby nie, na przykład listę darczyńców w kolejności pod względem wpłat i tak dalej, no to mamy taką funkcję rank, która nam od razu jako kolumnę umieszcza, którzy są, że tak powiem, na liście. Więc jak to sobie puścimy, no to możemy na przykład znaleźć, nie wiem, top 1 darczyńców, ale możemy na przykład znaleźć, nie wiem, Osobę, która jest 20 na liście, możemy sobie, nie wiem, wszystkich tam top 10 czy tam top 9, więc generalnie w ten sposób możemy sobie łatwo sterować tym, co zostaje umieszczone w naszym raporcie. Dodatkowo możemy te dane sobie partition, jaki jest polski odpowiednik? Partycja. Dzielić, no nie wiem, jak to nazwać. I na przykład tutaj mamy taką segmentować. Mamy taką segmentację po donor ID. Więc na przykład możemy sobie sklasyfikować, jakich, chwilę się wykona, jakich metod używają na przykład właśnie dla każdego donora klasyfikujemy najpopularniejsze metody płatności, więc widzimy na przykład, że tutaj ktoś najczęściej płacił PayPalem, tutaj potem bank transfer i tak dalej, więc możemy sobie jakby narzucać ranking w obrębie jakiejś grupy. To też jest, myślę, że przydatne z perspektywy aplikacji. Ostatnie dwie kwestie, już wiem, że jestem po czasie. Funkcja Generate Series, czyli jeżeli mamy jakiś raport wygenerowany na przedziale czasowym, no to możemy użyć funkcji Generate Series, podać dwa zakresy i podać z jaką, co ile ma się, że tak powiem, coś generować. No i to nie jest nic odkrywczego, to po prostu generuje nam ciąg dni między tymi datami. Ale to jest szczególnie przydatne, że często jest tak, że nasze aplikacje muszą obsługiwać, dobra, mamy jakiś raport, ale na przykład niektóre daty są brakujące, bo to był weekend, bo nie zebraliśmy tam danych i tak dalej. No i trzeba wtedy jakieś ifować albo wypełniać jakimiś tam pustymi wartościami i tak dalej. Generalnie takie coś można uzyskać na bazie, że mam już gotowe dla każdej daty, mam jakiś tam wynik, czyli na przykład tutaj jak sobie puszczę takie zapytanie, no to mam dla każdej daty w roku, mamy 365 wierszy, ile datków zostało zebranych tego dnia, więc nie, jakby tutaj nie trzeba robić żadnej dodatkowej operacji typu jak data nie istnieje, to coś zrób, po prostu baza zwraca już gotowy coś, co można użyć do wykresów i powinno działać tak out of the box. Oczywiście to można sobie jakoś tam używać funkcji do zaznaczenia tylko na przykład miesiąca z danej daty, więc na przykład mamy podsumowanie miesięczne i też to wykonuje się moim zdaniem dosyć sprawnie. Dobra, ostatnia rzecz, którą chciałem poruszyć, to full text search. Przeszukiwanie w ramach jakiegoś pola tekstowego. Oczywiście można używać operatora iLike, ale to jest tragiczne, jeżeli chodzi o jakieś indeksowanie, no bo tak naprawdę tego się nie da dobrze zaindeksować. Więc Postgres ma coś takiego jak full text search, czyli on sobie ten tekst jakby parsuje, tokenizuje, czy na przykład usuwa jakieś takie słowa stop words, nie wiem, jak to się tłumaczy, jakieś takie typu end i tak dalej. Sprowadza do jakiejś takiej bazowej formy, to się chyba nazywa stemming, czyli na przykład jak mamy running, to on po prostu zrobi z tego run i w ten sposób porównuje te wyrażenia. No i tak naprawdę tutaj mamy jakieś przykładowe zapytanie, które wyszukuje w tekście słowa, żeby występowało jednocześnie generation i jednocześnie dark. No i widzimy, że mamy tak naprawdę 500, mamy, nie mamy indeksu. Gdzie jest indeks? Gdzie jest indeks? O, to jest to. Jak stworzymy sobie taki indeks, to chwilę potrwa, ale generalnie to przyspieszy nasze zapytanie, bo on już po prostu przygotuje sobie jakby tą strukturę odpowiednią do querowania słów i w ten sposób na przykład takie zapytanie może trwać kilka, na przykład 38 milisekund, bo już wiemy, że chcemy te dwa słowa w tekście, no i znalazło nam na przykład 255 wierszy z 500 tysięcy i w ten sposób dostaliśmy, co chcieliśmy. Dodatkowo to wspiera jakieś tam rankingi, czyli co jest bardziej dopasowane i tak dalej, więc to możemy sobie wszystko robić. Oczywiście jakiś Elasticsearch albo coś w tym stylu może być w tym trochę lepszy, ale jeżeli na przykład nasze wymagania nie są aż tak skomplikowane, no to może warto się zastanowić, żeby użyć funkcjonalności typu full text search, żeby mieć querowanie na poziomie bazy danych bez konieczności synchronizacji danych z jakimś innym systemem. Dobra, to to, jeżeli chodzi o te feature'y. Tak naprawdę tutaj mała zagadka, ile stron może mieć dokumentacja Postgresa?
Milion.
9.
3000.
Macie minutę na odpowiedź.
3000, więc generalnie coś tam musieli opisać, więc tych feature'ów jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Więc po prostu zachęcam w wolnej chwili do przejrzenia chociaż sobie spisu treści i...
No i się zakończyłeś.
Okej, spisu treści i tyle. Dziękuję.
Mam jakieś szybkie pytania do Bełcza.
Mam pytanie. Postgres jest cudowny, ale ile myślisz rzeczy możemy tak naprawdę używać w aplikacji? Czy są do tego biblioteki? Tak jak mamy Django i ORM, to wiadomo, że ten ORM tam Postgres.
Tak jak powiedziałem, no właśnie jesteśmy trochę ograniczeni tym, co robi ORM. Często na przykład w Django jest coś takiego, że masz standardowe zestawy pól, ale na przykład możesz sobie bibliotekę contrib, tam chyba DB Postgres i po prostu tam zaimportować pola specyficzne dla Postgresa. No ale to jakby deweloperzy Django muszą dodać wsparcie. Zawsze można zrobić jakby takie raw query po prostu. Jeżeli na przykład zależy nam na wydajności, no to możemy zawsze odwołać się do czystego SQL-a, żeby coś osiągnąć.
Wspaniale, jeszcze Roli coś chciał.
Z grubsza to samo.
Dobra, czyli mamy to. Brawo, dzięki.
Dzięki.